A list pisze taki hejterski.
A właśnie popróbowałem mleczka.
I paczka kosztowała, zaraz ci powiem ile. 23 zł.
No.
Paczka. Po co pan tak wydajesz pieniądze? Ja nie wiem. Lepiej kup dla mamy chlebka Bożego, dla siebie.
Bułeczki na niedzielę.
No albo lubisz tu Krzyśka i Wojtka i przysyłasz im paczki. Albo jak nie lubisz, to po co w ogóle cię interesuje, co tu się dzieje?
Właśnie.
No kurczę, no nie rozumiem, jak są.
To nie jest jakieś...
Ja też jego nie rozumiem. To jest człowiek ohydny, że
Nie, to są ludzie jacyś z problemami.
no, wiesz, tu nie mają, tu mają nie po kolei.
Krzysiek, no bo po co? No ja nie... No, przysyłam rzeczy.
Bo jak robi trink, sznaps,
No, no.
To on może na kaca był. <laughs>
a nie, on już dobry był nawalony.
Nie, to by na pocztę nie zaszedł. Nie doszedł.
Przepraszam, to ktoś inny zawiózł paczkę.
A kto cię wie tam, jak to było?
No, może brat albo siostra zawiozła dała, albo podjechała Poczta Polska pod dom i przekazała, opłaciła, bo można i u kierowcy opłacić, bo nasza polska poczta to tak robi.
No, dobre mleko ogółem.
Tak robi na szarmak, byle jak.
Mhm.
Nawet można co chcesz do Kononowicza wysłać i nie sprawdzi. Listy, nie listy, wszystko można. I ja powiem, panie Darku, zapraszam pana bardzo serdecznie na wyjaśnienie. Ale pan nie wiadomo, czy z tego podwórka mego posesji wyjdziesz cały. O to będzie bieda. Czy nie zabierze pana coś innego?
No to spokojnie, nie strasz ludzi. Ludzie się nie straszy.
Nie, ja do takich ohydnych ludzi to ja się będę odnosić. Tak będę się odnosić. Tak, bo nie będą mnie oczerniać, pomawiać. Jak ty bronisz ich?
Ja nie bronię.
Nie, nie broni, tylko wiesz to.
Nie, powiesz, że nie odnoś się. To jak mam się, Wojtku, się odnieść się?
Nie,
Mam na kolanach uklęknąć i powiedzieć dobrze?
Jak, przepraszam bardzo, jak będziesz ludzi
z tego się śmiać trzeba.
Nie.
obrażał, to ludzie będą ciebie będą obrażać.
Co ja jestem knurem? Ja jestem srawnachy? Rafale, powiedz. O, czy ja chlam widziałeś po kątach się walam?
No nie, no toż ja nagrywałem film o tym, że... Krzysiek, dowód osobisty możesz pokazać, to człowiekiem jesteś przecież, no.
Czy ja walam się po kątach?
Nie widziałem nigdy cię po kątach walającego się.
Wojtek, walam się po kątach?
Nie, ja też nie widziałem. Jeszcze nigdy nie padałeś. Nie byłeś pijany.
No, w sumie tak. Tak, a bo widzowie ostatnio tam piszą, że pokazują filmy, wiesz, takie, że ty pijesz kieliszek czegoś czy coś takiego.
Co? A co ja piję?
Alkohol czy co tam?
Sram, a nie alkohol.
No, ale pijany to nigdy się nie widziałem. To, bo ktoś tam pisze, że każdy pije alkohol trochę, w umiarkowanych ilościach. No, bo tam ktoś, że wiesz, bo ty nagrałeś film, że nigdy nie piłeś alkoholu, nie?
No.
A oni jakieś stare filmy pokazują, że tam piwo czy coś tam.
To był w kieliszku, wiesz co?
No, no nie wiem.
Ten kwas chlebowy.
No. Słyszycie, widzowie? No, tak.
I jeszcze kwas chlebowy nie polski, ale wiesz jaki? Ten.
A właśnie, ten co przyjechał.
No.
Czeski.
Nie czeski, a czeski, tak?
Czeski. Tak.
A czeski kwas.
Butelkę gdzieś schowałeś jeszcze. Masz butelkę.
Nalepkę. A, mam butelkę jeszcze.
No schowałeś.
No.
Na wystawę sobie tam do pokoju.
No.
<laughs>
Bo jeszcze takie butelki jeszcze nie widziałem.
Mhm.
A wiesz jaka?
No, no nie wiem.
Tak jak kiedyś u nas, ale ty nie widziałeś może. Jak kiedyś u nas oranżara była taka, wiesz.
Na taki koreczek?
Na taki koreczek, bach.
Przedwojenna taka trochę jak gdyby, taka zabytkowa.
Co? Tak.
Widziałem takie buteleczki, no.
I jak my Wilkowie byli, to jest co?
Mhm.
Tatuś kupił dla nas oranżary, to my wiesz co robili? Ze skrzynek tatuś kupił 3-4 skrzynki dla nas tej oranżady.
Mhm.
Nie?
Krzysiek, ale to droga ta orężada musiała wtedy być, nie?
Nie, tania.
Tamtych czasów tania była?
Tania jak barszcz.
No. Tańsza niż mleczko?
O!
A pamiętasz napoje w woreczku takich?
No. Pamiętam, za komuny, no. Takie, że słomką się przebijało, takie orężatki, no.
Tak.
A pamiętasz jak oranżadę można było lizać w torebkach?
To w proszku jeszcze taka była też, no.
No.
No było.
Było, było. No.
Jak ze szkoły szedłem, kupię 3-4 woreczki te torebki, albo 5. Wiesz, oderwę i tak, patrz.
Mhm. <laughs> A propos Krzysiek, bo Jacek mówił, no.
To ten palec był tak wylizany, czysty.
No.
Mama mówi, Krzysiek, dlaczego ciebie ten palec tak czysty jest?
<laughs>
O, ale można też nagrać właśnie wypowiedź się. Dzisiaj była też opieka. Jak ty jechałeś, musiałeś te dokumenty zawieźć do sądu, tam do adwokata i powiedz na ten temat.
No. No.
Zawiozłem dokumenty już dane do sądu i przyszło pismo od pana adwokata, nie powiem jakiego, bo wy zaraz będziecie jego śledzić, nie chcę, ale będę miał 4 adwokatów.
Mhm.
4.
I ja ani do Choroszczy nie pójdę, ani do domu pomocy nie pójdę.
No głupoty gadają oni. Oni specjalnie to robią.
A był z MOPR-u pod bramką, jak ja wyjeżdżałem do swego
Bo samochód stał, w kamerach było widać.
biura, to z MOPR-u był pan Bartek. Wiem jak nazwisko ma, ale nie powiem, bo, ale z MOPR-u, z ulicy
Nie można.
Mhm, mhm.
Storczykowej 5 i zapytał się, gdzie ja jadę.
Mhm.
Ja mówię, do adwokata, do biura swego. A co pan będziesz?
A pytał się, czy ja jestem, tak?
Co?
Pytał się, czy ja jestem.
A zapytał się, czy Wojtek jest. Ja mówię, tak jest.
Bo ja były drzwi zamknięte.
A można wejść? Powiedział. Ja mówię, proszę bardzo.
No zadzwonił, ja wyszedłem.
Weszedł, bo ja przyjechała taksi po mnie, znajomy kolega mój, który razem ze mną pracował
Nie, to chodzi, pytał się, bo jeszcze ta co chodziłem na terapię, to jeszcze te z terapii jeszcze nie dzwonili. Powiedział, że jak zadzwonią, jak będę uczęszczał tam
na terapię.
na terapię, to po prostu, żebym ja po prostu powiedział, że ja tam chodzę. Bo po prostu jest ten wirus.
I powiem tak dla was, moi kochani, że zapomnijcie mnie gdzieś wsadzić. Za wasze głowy, za tępę. Walczyć z kim? Sam powiedz, Rafał, gdzie ja mieszkałem? Z Warmianinem.
A, z Warmianinem, aha.
Tak, za tępę wasze głowy.
A to nie, to
Za tępę wasze głowy.
większość widzów się martwi o ciebie właśnie. To tylko ci hejterzy tam
Nie.
Tak samo
chcą się, no.
Nie, niech oni martwią się o siebie.
jak się o mnie martwią.
Czemu on o siebie się nie martwi?
Nie, nie, nie. Oni się martwią, co się z tobą stanie, jakby cię zamknęli tam, że ty byś właśnie źle skończył, jak brat.
Nie, nie, oni, bo takie listy otrzymywać, ohydne, to oni nie martwią się, tylko cieszą się. Oni chcą mnie zamknąć.
No niektórzy tak, bo to tak, co ci listy piszą, to tak to.
Oni chcą mnie zamknąć.
Pozbyć się nas chcą.
Tak?
Tak samo mnie chcą zamknąć.
Tak, tak. No.
I powiem,
Tak, i na Wojtka, i na Krzyśka to hejterzy. No.
za co wy chcecie mnie
Nienawidzimy ich.
Nie lubią, tak.
zamknąć, to ja nie wiem. Za co? Zobaczcie, tu blachą zagroził się pan Darek, nic jemu nie zrobiłem.
Zazdroszczą.
Tu dla pana, że też mur kamienny, niemiecki. Niemiecki mur. A Hitler tam mieszka.
Ale nie krzycz. Po co mają ludzie słyszeć?
Tam Gestapowiec mieszka. Tak tylko Niemcy stawiali i Ruscy mury.
Po co mają ludzie słyszeć? Ja nie wiem.
Może dlatego, że krzyczysz, Krzysztof, głośno.
Albo
A Krzysztof krzyczy, bo problemy ze słuchem ma.
on jest, pochodzi z Ukrainy, albo z Rosji. Z SSR.
No, dziękuję, że mogłem nagrać.
Czerwony jest, burżuazysta.
I powiem, tak męczyli tylko komuniści.
Też coś powiedzieć na ten temat. Dziękuję, że mogłem pokazać na swoim kanale ciebie, cholera jasna. <laughs> I dziękuję, że odwiedziłeś.
No ale jak
Dzięki, Wojtek.
Dziękuję za mleczko, za te Boże.
Wojtek, ale jak dodajesz cholera jasna, to dodawaj jeszcze spódniczka ciasna, a pod spódniczką majteczki różowe, a pod majteczkami
A po co? A dobra, do widzenia.